Jak Twój warsztat i Twoi klienci skorzystają dzięki częściom używanym? Nazywam się Marek Mozga, a to Akademia Części OTOMOTO, w której dowiesz się wszystkiego o częściach używanych, a w przyszłości o częściach regenerowanych, jak i nowych. Dlaczego warto proponować je klientom warsztatu? Powodów jest kilka. Wybranie części używanych może znacząco obniżyć całkowity koszt naprawy, co ma znaczenie dla portfela przeciętnego klienta, bo tańsze części to po prostu tańsza naprawa. Każdego klienta ucieszy nawet niewielka oszczędność i doceni profesjonalistę, który proponuje tego typu rozwiązania. Na pewno nie raz i nie dwa znalazłeś się w sytuacji, w której brak części opóźnił termin oddania pojazdu. Możesz ograniczyć takie sytuacje do minimum dzięki częściom używanym dostępnym na OTOMOTO. Gdy wykazujesz się proaktywnością i wychodzisz z propozycjami mogącymi obniżyć koszty naprawy lub ją przyspieszyć, to w efekcie zdobywasz zadowolonego, lojalnego klienta. To klient, który będzie do Ciebie wracał i który poleci Twoje usługi kolejnym osobom. O skuteczności poczty pantoflowej chyba nie muszę Was przekonywać. OTOMOTO to ogromna, liczona w milionach liczba części używanych. Dzięki temu nie tracisz czasu na szukanie części w kilku miejscach, bo w jednym miejscu znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Porównasz ceny i znajdziesz najkorzystniejszą opcję. Kupisz lub zamówisz z dostawą wszystko w ramach jednego portalu OTOMOTO. Ty oszczędzasz czas, klient otrzymuje szybciej działające auto i wszyscy korzystacie. Gdy klient pyta o cenę, możesz dosłownie pokazać mu link z OTOMOTO. 100% uczciwości i zero ukrytych kosztów. W ten sposób podkreślisz uczciwość transakcji i zbudujesz zaufanie klientów. I na sam koniec. Części używane to po prostu ekologiczny wybór. Część klientów zwraca uwagę na rozwiązania przyjazne środowisku. Warto to wziąć pod uwagę, zamawiając części do Twojego warsztatu. Podsumujmy to. Części używane dla warsztatów samochodowych to oszczędność czasu i pieniędzy także dla klienta. Szansa na zdobycie lojalnej, powiększającej się bazy klientów. Ogromny wybór w jednym miejscu na OTOMOTO oraz szansa na znalezienie części w okazyjnej cenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Akademii Części OTOMOTO.